Minęły już 2 tygodnie od premiery nowej generacji konsol. Xbox Series X miał swoją premierę 10 listopada, PlayStation 5 12. Do Polski PlayStation zawitało jednak dopiero 19 listopada, więc to tę datę uznam za premierę i na niej będę bazował w dalszej części materiału. A tak swoją drogą to zawitało to chyba dosyć duże słowo, biorąc pod uwagę ograniczoną dostępność konsol od Sony. Ja jestem Mikołaj Świdziński, a w tym filmie postaram się przybliżyć Wam, w jakie tytuły już możemy zagrać na nowych Xboxach i Playakach. I jeszcze mała uwaga. Nie jest to zestawienie wszystkich gier aktualnie dostępnych na nowych konsolach. Wybrałem moim zdaniem najgorętsze premiery ostatnich 2 tygodni i do tego gry popularne na poprzedniej generacji.
Zacznijmy od Xbox Series X, bo to właśnie ta konsola rozpoczęła kolejną generację. Jest ona następcą Xbox One od firmy Microsoft, a jego cena wynosi około 2250 zł. Xbox Series X jest wyposażony w ośmiordzeniowy procesor o częstotliwości taktowania do 3,8 GHz, układ graficzny o wydajności 12 teraflopów i 16 GB pamięci RAM GDDR6. W tym materiale celowo pomijam wydany w ten sam dzień Xbox Series S, bo jest to konsola znacznie słabsza od Xbox Series X i PlayStation 5, a na tych platformach się dzisiaj skupimy. Warto jeszcze dodać, że Xbox Series X miał w Polsce premierę ponad tydzień przed PlayStation 5. Nowe gry ekskluzywne. W przypadku Xbox Series X trudno mówić o ekskluzywności dla konsoli. Lepiej pasowałoby określenie ekskluzywność dla platform Microsoftu. Microsoft bowiem coraz skuteczniej stara się łączyć ze sobą granie na konsoli i na komputerze, stąd też wiele gier dostępnych na nowym Xboxie można ograć też na PC. W tej kategorii więc, jako ekskluzywną zawartość, potraktuję dostęp do subskrypcji Xbox Game Pass, która zawiera zarówno wiele nowszych, jak i starszych produkcji, a w porównaniu do PlayStation Plus wypada znacznie lepiej. Xboxowa przepustka daje nam dostęp do biblioteki ponad 100 gier, których lista jest co jakiś czas aktualizowana. Dla przykładu, ostatnio zestaw tytułów powiększył się o kilkadziesiąt gier dostępnych w abonamencie EA Play. PlayStation Plus umożliwia jedynie comiesięczne przypisywanie kilku gier do swojej subskrypcji.
Na gry dostępne wyłącznie na Xbox Series X i PC, z pominięciem Xboxa One przyjdzie nam jeszcze chwilę poczekać.
Gry z poprzedniej generacji. Znajdziemy tu znane tytuły, takie jak Forza Horizon 4, Sea of Thieves, Gears 5 czy Gears Tactics, wczesny dostęp w postaci Grounded, kilka mniejszych produkcji, jak na przykład Ori and the Will of the Wisps, Yes, Your Grace, Oraz zestawy gier Wolfenstein Alt History Collection zawierające Wolfenstein The New Order, The Old Blood, Wolfenstein 2 The New Colossus oraz Wolfenstein Youngblood, Arkane Anniversary Collection zawierające Dishonored Definitive Edition, Dishonored 2, Dishonored Death of the Outsider oraz Prey z 2017 roku.
To oczywiście tylko wybrane gry na Xbox Series X, a było w czym wybierać. Głównie za sprawą wydawania gier zarówno na konsolach, jak i na PC.
PlayStation 5 to naturalna ewolucja konsoli PlayStation 4 od Sony, a jej cena to około 2300 zł. Mowa tu oczywiście o wersji z napędem na płyty, bo model bez niego jest o kilkaset złotych tańszy. PlayStation 5 posiada ośmiordzeniowy procesor o taktowaniu do 3,5 GHz, układ graficzny o mocy około 10 teraflopów i 16 GB pamięci RAM GDDR6. Przypomnę jeszcze tylko, że PlayStation 5 zadebiutowało w Polsce ponad tydzień po premierze Xbox Series X. Nowe gry ekskluzywne. Sony już od startu ich nowej konsoli powoli buduje bibliotekę ekskluzywów. W jej skład wchodzą jak na razie dwie gry, których mechaniki są skupione na przedstawieniu nowemu użytkownikowi działania specjalnych funkcji pada i konsoli, czyli Astro's Playroom i Gunia Fighter Jiggly Haptic Edition oraz pełnoprawny ekskluzyw w postaci Demon's Souls Remake. Gry z poprzedniej generacji to produkcje takie jak Marvel's Spider-Man Miles Morales, Bugsnax, Sackboy A Big Adventure czy The Pathless. Gry dostępne na obu konsolach. Wśród już dostępnych produkcji znajdziemy też sporo tytułów, które możemy ograć niezależnie od platformy, na jaką się zdecydujemy. Zarówno na Xbox Series X, jak i na PlayStation 5 wydano już lub zoptymalizowano następujące gry: Planet Coaster Console Edition, No Man's Sky, Devil May Cry 5, For Honor, Maneater, Borderlands 3, Doom Eternal, Dead by Daylight. Cztery darmówki w postaci War Thunder, Fortnite, Destiny 2 i Rogue Company oraz świeże premiery takie jak Dirt 5, Watch Dogs Legion, Overcooked All You Can Eat, Observer System Redux, Call of Duty Black Ops Cold War, Warhammer Chaosbane, Yakuza Like a Dragon, Assassin's Creed Valhalla.
Patrząc na ilość gier z poprzedniej generacji, a także na to, ile tytułów dostępnych jest w Xbox Game Pass, to nie mając żadnej platformy do grania, pewnie zdecydowałbym się na Xboxa Series X i comiesięczną subskrypcję w wysokości od 40 do 55 zł. Rozpocząłbym tym samym swoją przygodę z tytułami ekskluzywnymi dla platform Microsoftu, a w przerwach od ich ogrywania nadrobiłbym starsze produkcje. Nie tylko te z ery Xboxa One, ale także 360 czy pierwszego Xboxa. Będąc jednak posiadaczem komputera, na którym mogę zagrać w praktycznie wszystkie gry dostępne na Xbox Series X i mając do wyboru dwie konsole nowej generacji, pewnie zdecydowałbym się na PlayStation 5 i poczekał chwilę na nowe tytuły ekskluzywne od PlayStation Studios. W większości przypadków są to bardzo udane gry, a wypadałoby powiedzieć nawet bardzo udane serie gier, takie jak na przykład God of War, Uncharted, Gran Turismo, Ratchet & Clank czy The Last of Us. Tytuły na PlayStation 5 pewnie bym kupował, nie czekając aż, no i czy w ogóle pojawią się w abonamencie PlayStation Plus. A gry dostępne na PC, a co za tym idzie w dużej mierze też na Xboxie Series X, ogrywałbym po prostu na swoim blaszaku. Tym samym urozmaiciłbym sobie trochę obcowanie z grami wideo, korzystając raz z nowego pada PlayStation, a raz z klawiatury i myszki. A wy którą konsolę byście wybrali? A może już cieszycie się grami na nowej generacji? Jeśli tak, to na Xboxie czy na PlayStation? Ja się z wami żegnam. Zapraszam was na następny film na kanale testergier.pl i na naszą stronę internetową.